Dzisiaj wytłumaczę Ci, o co chodzi z pozycjonowaniem strony i dlaczego nie jest to temat, którego powinniśmy się bać, zwłaszcza na poziomie podstawowym. Odpowiedzmy sobie na ważne pytanie. Czemu właściwie powinniśmy uczyć się SEO? Mniej więcej 50% użytkowników korzysta z programów, które blokują reklamę w sieci, więc jeśli aktualnie prowadzisz lub zamierzasz prowadzić kampanię w Google Ads, to te reklamy mogą się nie wyświetlać użytkownikom, przez co część Twoich pieniędzy może być przepalona. Właśnie dlatego dobrze być na pierwszej stronie w wyszukiwarce na dobrze dopasowanych frazach. Im lepsze słowa kluczowe, tym wyżej wyświetli się nasza strona. No dobrze, to od początku. Czym jest to SEO? SEO to Search Engine Optimization, czyli optymalizacja do potrzeb wyszukiwarek internetowych. Pozycjonowanie to w gruncie rzeczy to samo, chociaż są subtelne różnice między tymi pojęciami. Pomyśl o tym, co wpisujesz w przeglądarkę internetową jako pytaniach, jakie zadajesz. Wyszukiwarka musi dostarczyć Ci szybką i konkretną odpowiedź, pokazując przeróżne strony, które mają Ci po prostu pomóc, czyli właściwie udzielić odpowiedzi na zadane pytanie. No i właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Tworząc stronę, musisz starać się odpowiedzieć jak najlepiej na te pytania, które mógłby wklepać użytkownik do sieci. W określeniu tych pytań przydadzą się jasne cele naszej strony. Gdy już wiesz, o czym ma ona być, to warto również pomyśleć nad tym, do kogo chcesz z nią trafić, jaka jest twoja grupa odbiorców, kim oni są, co robią, czym się zajmują, czyli persona. No ale dobrze, przejdźmy teraz do kolejnej kwestii. Słowa kluczowe, bo to z tym będziemy mieli najwięcej pracy. Dobre słowo kluczowe to pytania, jakie zadają użytkownicy. Aby twoja strona mogła być wysoko w wyszukiwarce, to musi na te pytania odpowiadać najlepiej, lepiej niż konkurencja. Postaraj się wybrać kilka najważniejszych słów kluczowych. Dzięki określeniu celu strony będzie Ci zdecydowanie łatwiej. Do wyboru odpowiednich słów kluczowych mogą Ci pomóc darmowe lub płatne programy. I ja polecam program Ubersuggest. Znajdziesz w nim pomysły na słowa kluczowe i dowiesz się, jak wyglądają wyniki wyszukiwania konkretnych fraz. Warto wybrać główne frazy powiązane ściśle z tematem Twojej strony. Potem warto dopisać do nich kilka wyrażeń lub fraz związanych tematycznie. Gdy wybrałeś już odpowiednie frazy, warto pomyśleć, gdzie można je umieścić. Zacznijmy od metaopisu, który składa się z tytułu i opisu strony. To właśnie tam powinno znaleźć się Twoje główne słowo kluczowe. Zobaczmy to na przykładzie WebWave. Tytuł strony to ta pogrubiona część. Objętość metatytułu nie powinna przekraczać 60-70 znaków. Metatag to opis strony, nazywany często metaopisem. W szerszy sposób opisuje to, czego może w niej poinformować użytkowników o temacie konkretnej strony www, zwrócić ich uwagę na to, jakie korzyści oferuje. Z reguły opis powinien mieć do 160 słów. Pamiętaj, że metaopis pomaga użytkownikom ocenić, czy warto wejść na tę konkretną stronę.
Więc dobrze poświęcić mu trochę czasu. Kolejne miejsce, gdzie należy umieścić słowa kluczowe, to nagłówki. Są to pogrubione części tekstu, porządkują tekst i dają jasną informację robotom, które analizują naszą stronę, o czym jest dana strona. Bardzo ważne jest, aby nagłówek H1 był użyty tylko raz na danej stronie. Poza tym słowa kluczowe musimy zawrzeć w samym tekście, tylko nie róbmy tego w sztuczny sposób. Jak postawimy kilkanaście słów kluczowych obok siebie w jednym zdaniu, to użytkownik stwierdzi, że no coś tu nie gra i tylko się zirytuje. Nie róbmy tego. Słowa kluczowe warto umieszczać w grafikach, bo tworząc stronę o czymś, warto, aby zdjęcia były powiązane z samą treścią. Dodaj swoją stronę do Google Search Console. Pomoże Ci on skontrolować wyniki, ruch i skuteczność Twoich działań. No i zostaje jeszcze jedna rzecz, czyli w czym zrobić taką stronę. W WebWave nasze strony pozycjonują się naprawdę skutecznie, co sam możesz zauważyć, wpisując w Google frazy związane ze stworzeniem stron i zawsze to WebWave pojawi się gdzieś wysoko w wyszukiwaniach.